Cześć, witam Was na kanale AFRISO, na którym dzielimy się naszą wiedzą i prezentujemy sprawdzone i skuteczne sposoby rozwiązywania problemów, optymalizacji i ochrony instalacji zarówno grzewczych, jak również i chłodniczych. W dzisiejszym odcinku pokażę, w jaki sposób wybrać odpowiednią skalę na zaworach A R V ProClick oraz siłowniku A R M ProClick. Najprościej będzie, jeżeli pod-, pokażę Wam to na y, przykładowym schemacie. Y, spójrzcie. Mamy schemat instalacji pod, naszej instalacji. Od dołu mamy zasilanie z kotła, z prawej strony mamy powrót z instalacji podłogowej, natomiast za zaworem mamy wyjście z niego oraz za nim zainstalowana jest pompa obiegowa. Pompa obiegowa zasysa wodę z tego zaworu. Prawidłowy montaż takiego zaworu polega na tym, aby zawieradło było ustawione w połowie pomiędzy zasilaniem a powrotem z instalacji. Jak to sprawdzić? Wystarczy wyciągnąć nakrętkę, czy pokrętło nasze, oraz spojrzeć na wyfrezowanie. Te wyfrezowanie na elemencie montażowym wskazuje nam położenie zawieradła wewnątrz. Jak widzimy, w tym wypadku zawieradło znajduje się we właściwej pozycji pomiędzy zasilaniem a powrotem z instalacji. Jeżeli ustawimy na dziesiątkę, w tym momencie całkowicie zablokowane jest przyłącze powracające z instalacji, więc cały przepływ realizowany jest od zasilania do wyjścia z instalacji. Jeżeli ustawimy na zero, w tym momencie przepływ przełącza się na ładowanie zasobnika ciepłej wody użytkowej. Co w momencie, kiedy mamy inny układ i źródło ciepła zainstalowane jest po drugiej stronie? W tym wypadku nasz zawór mieszający będzie w takiej pozycji. Czyli wyjście z ciepłej wody będzie od dołu, powrót instalacji z lewej strony, a pionowo będzie wyjście na instalację. W tym wypadku nie mamy prawidłowo ustawionego zawieradła w zaworze, ponieważ jest on ustawiony na zmieszanie oraz na powrót z instalacji. Musimy wyciągnąć pokrętło, a następnie wyciągnąć niebieski element wskazujący i ustawić go wskaźnikiem pomiędzy zasilaniem a powrotem z instalacji. Yy, oraz przełożyć zawieradło pomiędzy zasilaniem a powrotem oraz założyć pokrętło.
Teraz dla poprawności wystarczy jedynie odwrócić skalę, ponieważ zobaczcie, jeżeli damy na zero, to mamy zablokowany wypływ, mamy zablokowany powrót z instalacji podłogowej, a całkowicie mamy otwarty przepływ z instalacji, z zasilania z kotła. Wskazanie jest niewłaściwe. W tym wypadku wystarczy tylko wyciągnąć skalę, odwrócić i włożyć ją ponownie. I gotowe. W ten właśnie prosty sposób y, możemy za każdym razem dostosować nasz zawór mieszający A R V do odpowiedniego schematu naszej kotłowni. Ustawienie odpowiedniej pozycji oraz wybór skali na zaworze czterodrogowym jest trochę inny, ponieważ należy pamiętać, że zawieradło nie ustawiamy pomiędzy zasilaniem a powrotem, a w osi pomiędzy zasilaniem z kotła a powrotem z instalacji e, grzejnej. W tym wypadku, spójrzcie, zasilanie mamy po lewej stronie, natomiast do góry mamy wyjście na grzejniki. Na tym przyłączu również zainstalowana jest pompa obiegowa. Możemy to sprawdzić, gdzie znajduje się zawieradło, ponieważ również tutaj mamy wyfrezowanie, które wskazuje nam położenie zawieradła. Kiedy ustawimy na dziesiątkę, wtedy cała woda gorąca wypływająca z kotła jest kierowana na instalację grzejnikową. Jeżeli damy na zero, to cała woda y, o wysokim parametrze zasilająca jest kierowana z powrotem na powrót do kotła. Pracuje na takim krótkim obiegu. W momencie, kiedy mamy zmienione stronami zasilanie, czyli źródło ciepła mamy po prawej stronie, wskazania na skali będą niewłaściwe. Dlatego też w tym wypadku wystarczy jedynie wyciągnąć skalę, odwrócić i włożyć z powrotem na miejsce. Dziękuję Wam za obejrzenie tego krótkiego filmiku. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, działa to na nas niezwykle motywująco oraz nie zapomnijcie zasubskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z naszymi przyszłymi produkcjami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!